Witaj Nygusku, w dzisiejszym odcinku gram z widzem, jeśli chcesz też pograć wbij na mój serwer Discord. Pondro.
O, i prosto w ciebie wcelowany. Chłop jest środek bitwy. Dobiegają kolejni oponenci i ten nóż wyciąga.
Drugi.
Co?
Masz tego dople, Dopplera w yy, mini M W? Czy to jest Factory?
Mhm. Ja mam tylko Factory New.
Jakie ty. Dupę sobie postrzelaj.
Podziękuj, czy cokolwiek powiedz. Dziękuję, Damian.
Dzięki, Damian. Patrz teraz moją macyjkę.
A... Dobra.
Nie jesteś potrzebny w ogóle, mordzia.
Yeah, I, I just stay. Dawaj, tygrysie. Plecy. Szyby. Oj, próbują cię na dwa baty wziąć chyba, co?
Wyszedł, wyszedł!
Nie, spokojnie, mam go.
Mam go, k***a, na nejda jest.
Ale Mordzia, widzisz, że tu jestem, to ty czemu go pikujesz?
Widzisz, że dwóch...
Odpala, odpa odpalać się hero i potem masz do mnie problem.
Daj mi awupkę, awupkę mi daj.
Mordzia, nie rób tak. O, no i za zerówę.
Patrz teraz, co robię z tymi resztami. Dwóch!
Od ciebie jako wieloletniego, wielomiesięcznego widza oczekuję nieco więcej.
Dobra, mam to w...
Mam jednookiego snajpera w drużynie. O, jestem.
Jest. <laughs>
No dalej, otwieraj te wrota. Mordzia, pomóż mi coś, co?
Zero ma.
Dobrze, dobrze, Mordzia, ładnie, ładnie. W końcu, w końcu byłeś dodatnią, a nie ujemną w tym teamie. A na C S G O Skins możesz zgarnąć potężne skinki. Płacąc raz minimum do ładowania, bierzesz udział we wszystkich. Wiadomo, czym więcej wpłat, tym większe szanse. Nie podoba ci się przedmiot, który wygrałeś, nie ma problemu. Możesz go wymienić na dowolny inny item, który akurat będzie ci się bardziej podobał. Na stronie cyklicznie pojawiają się eventy, w których możesz zdobyć potężne itemy. Aktualnie świętowane jest dziesięciolecie strony, także już od siódmego sierpnia będziesz mógł odebrać swój kawałek tortu. Na stronie oprócz tego istnieje zaawansowany system bitew, na których możesz zagrać standardowo, czyli ten, kto zdobędzie najwięcej, ten wygrywa, underdog, czyli ten, kto ma pecha, wygrywa w całą stawkę oraz shared, który polega na dzieleniu się dropem na wszystkich. Codziennie możesz odebrać do czterech darmowych skrzynek. Strona dba o to, aby content z gry był przenoszony również na nią. Bardzo często pojawiają się nowe skrzynki, także nie można narzekać na monotonię. Pamiętaj o moim kodzie DAMCIOZD, który daje ci dziesięć procent do wpłaty i dwa złote na start.
Robię misję w chuj.
Brady z misjonarzem.
Robię misję. A on pikuje.
Aj! A, ty tu chcesz jechać, kurwa. I, i szyby. Zero, ma nie, to jest niesamowite. Wyjedzie. O, on obity jest ciut. Brawo.
Dobra, jeden góra lewo tam. Kałach mój leży.
Mordzia, pomóż. Potrzebuję twojego wsparcia, żeby zwyciężyć ten mecz. Jest akwarium, no co zapomniałeś?
Gdzie, co to jest? Przysięgam, że nie. Ja nie wiem, co, o co tu chodzi.
No i dojechał akwarium z P M-em, no.
Nie!
Wow, wow, dzięki Archie za boosting.
Zmieniłem celownik, patrz teraz co z nimi robię, kurwa. Jest cement. I fraga. Jest!
Patrz. Jak se, małpka jak se uciekła, nie?
Wiem. Daj mu knypę, proszę.
No nie, on się odwróci zaraz.
Co ty robisz?
O... Gdzie ty idziesz, karnuchu?
Przypał. Gdzie on idzie? W czarnych.
No, wiedziałem, że to się tak skończy.
Ja pierdolę.
Tak trolujesz, nie?
Staram się to odwidzieć. Serio. I on wyszedł!
Nie da się grać w tą grę, przyrzekam. Aha.
Mit <laughs> wyszedł i mi dał banie. <laughs> Oczywiście. Jest tam. Excuse me? A co robię z nim?
W P.
Nie, dobra! Wyłączam tą grę!
Nie możesz się k***wa ustawić gdzieś, tylko ty musisz iść i...
Nie, ja mam w chuj, jadę plus W, tak jak oni biegają cały czas małpiszony.
No i łatwo.
Jedziemy rampę.
Noga. Mleko. Uważaj, jeden pikuje. Drugi też piknie.
Zabijasz wszystkich, co ci stanie na, na przeszkodzie.
Nie podlizuj się, tylko daj z siebie trzydzieści procent chociaż, bo wiem, że stać się na więcej.
Chyba powinien się spodziewać.
Headshot jest. Brawo.
Boże, tak chyba nie daje. Kurde, myślałem, że on wcelowany we mnie.
Chłopaki prowadzili cztery zero i później w jeden punkt się udało im zdobyć ino. <laughs> Ale chłopaki obserwują moją kosę, ty, i rękawiczki. <laughs> Brat wyczuł zagrożenie.
Moja ulubiona taktyka na szorcie, czyli wjazd short.
Działa w... O!
Spóźniony, kurwa. Jest.
Ej, no te kulki przenikają. Co ty? Dwóch long chyba. No już w sajdzie. No i drugi raszuje pewnie. Ej, powiem ci? Timingowo?
Ja pierdzielę. On jest! Oczywiście chłopca.
Co ty?
Mam zero.
Jest side, ty. Ta. Short!
Proszę, proszę. A, dobra. Zero ma jeden bot.
On tu patrzył, nie?
No zero ma. A jednak nie.
A, ej, u mnie, u mnie strzeliłem w głowę. <laughs> Jebana. Pałac jest, a nie wiem gdzie idzie. On patrzył w ścianę, jak widział, że jestem w pałacu, to nie przechodził, kumasz?
Mhm.
Co za goat. O, a jak widział, że nikogo nie ma w pałacu, to normalnie tam wchodził. <laughs> Po prostu se idzie. Nic nie sprawdza. Goat. O, i prosto w ciebie wcelowany.
Dobra.
Nie no, nie śmiej się.
Już do prawej jest.
Rzeczywiście. No posuń dupę. Archie, ty musisz strzelać do oponentów. Wiesz, o co chodzi? Brawo. O! O, jesteś hunter, co?
Pikuję rampę!
Co to za blokady?
Spalił mnie, blisko.
Jedzie short.
O!
Nie no, ten nóż, ten wyciąg... Chłop jest środek bitwy. Dobiegają kolejni oponenci i ten nóż wyciąga. <laughs> Teraz co naprawisz, bo robisz dwa kilki S. Mały człowiek. Mała pozycja. Po głowie. I zero ma. O, masz pakę. Ty se tak utrudniasz życie. O, wszystkie kule wyjebie. O. Popatrzy na ciało. Co ty robisz? <laughs> Jesteś takim gołtem. <laughs> Ale ci go zrobił fuja. Dawaj, dawaj, wszystkie kule. <laughs> Dostał!
Jest!
Co ja patrzę? Ja... Czemu ty robisz takie dziwne rzeczy? Ja nie wierzę w to.
<laughs>
To w rurze, jak, jak, jak spaliłeś tą rurę tam, nie?
No.
To rzuciłeś tak mocno tego mołotowa, że on na timingu to już dawno mógłby przebiec i byś płakał. Bo nie, nie wiem, czemu nie spaliłeś blisko, tylko żeś tam za plecy mu rzucił praktycznie.